Cześć, dzień dobry, z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was w kolejnej analizie rynku Bitcoina. Co się działo ostatnio, co się może dziać dalej, zaraz to przejrzymy. Pamiętajcie proszę, że nie są to rekomendacje inwestycyjne. To teraz tak, trzydziestego stycznia mieliśmy analizę mówiącą o tym, że tutaj możliwe są spadki. Co się wydarzyło? Cena wybiła tendencję, był ruch spadkowy do poziomu pierwszego, jeżeli chodzi o realizację zysków zgodnie z analizą. Następnie był powrót do wcześniej wybitej tendencji. No i teraz trochę się zmieniło. Dlaczego? Ponieważ cena, jak widzicie, już po raz kolejny próbuje tutaj wybić tą strefę górną, jeżeli chodzi o strefę spadkową, która poprzednio dała nam w efekcie ruch spadkowy zgodny z analizą. No i teraz, gdy po raz kolejny cena atakuje tą strefę, to czas zrobić po prostu aktualizację. I w tym momencie, jak widzicie, tych poziomów jest na rynku nieco więcej. Czyli są analizy, w których mamy przykładowo jeden kierunek, taki jak kierunek spadkowy, no i czekamy na ten spadek i tyle. Ale gdy cena zbliża się do wielu przewag, w tym przypadku takich jak ta strefa koloru czerwonego oraz tendencji spadkowej oraz wzrostowej wynikającej właśnie z tego kanału wzrostowego, to sytuacja już nie wygląda tak prosto. I teraz w tym momencie ja osobiście czekam na to, żeby cena określiła dalszy możliwy ruch. Czyli jak ktoś pamięta, trzy lata temu, gdy publikowałem gdzieś pierwsze oznaczenia i rynki, i oznaczenia rynków i analizy, to jak wiecie, były właśnie oznaczone warunki, które musiały zostać spełnione. Tak, czyli przykładowo w tym momencie warunkiem na to, że cena będzie dalej wzrastała od danego momentu, momentu jest to, że cena musi zamknąć się powyżej strefy czerwonej oraz powyżej tendencji. To otworzy drogę do dalszych wzrostów. Tylko że to jeszcze się nie wydarzyło, więc o tych wzrostach nie ma żadnej mowy. Pod spadki cena musi zamknąć się poniżej tej tendencji dolnej. No i wiele osób może sobie pomyśleć, aha, czyli pójdzie w górę albo pójdzie w dół. No i nic bardziej mylnego, bo gdy jest dany scenariusz aktywowany, przykładowo teraz cena wyjdzie nam górą z tej strefy i wybije tendencję, to jest aktywowany jeden scenariusz i od tego momentu, od aktywacji tego scenariusza czekamy na dalszy ruch wzrostowy, a ten nas nie interesuje, ponieważ nie został aktywowany. I gdy dany scenariusz zostaje aktywowany, to już mamy jeden kierunek, tak jak był właśnie on widoczny poprzednio. Czy teraz jest tak to dobrze widoczne jak ostatnio? No właśnie nie, stąd też robię tą aktualizację i w tym momencie mamy dwa warunki. Spełniony jest w tym momencie żaden, gdzie pierwszy z nich, mówiący o możliwych wzrostach, musi, gdy będzie spełniony, co musi się stać, żeby on został spełniony? Cena musi wybić górną tendencję, tą spadkową koloru czarnego, plus jeszcze zamknąć się, czyli świeca musi się zamknąć ponad tą tendencją właśnie e, koloru czerwonego.
Jeżeli to się wydarzy, to właśnie od tego momentu wybicia tych dwóch poziomów będzie możliwy dalszy wzrost. A poniżej tendencji koloru czarnego, gdy cena zamknie się, to mamy aktywowany scenariusz spadkowy, czyli w tym momencie nie jest aktywowany scenariusz żaden, ponieważ na ten moment, czyli to oznacza, że na ten moment nie wiemy, co się może po prostu wydarzyć. I zobaczcie, to jest sytuacja, w której analiza nie jest kompletna, to jest sytuacja, w której analiza tutaj była kompletna. Dlaczego? Ponieważ już byliśmy w strefie i tak dalej i jeszcze jedynie co to mogliśmy oczekiwać potwierdzenia po wybiciu tendencji dalszego spadku. Ten spadek się zrealizował, później cena wróciła. No i teraz tak samo mamy dwa warunki, aktywowany jest żaden, czyli ja osobiście teraz czekam na to, aby ten warunek bądź ten został aktywowany. Jeżeli cena zamknie się powyżej tej tendencji, powyżej e, strefy koloru czerwonego, to od tego momentu, od tej strefy będę dalej spodziewał się trendu wzrostowego. Tak więc teraz jest to moment do przeczekania, czyli teraz nie podejmujemy, nie podejmujemy decyzji, tylko czekamy na to, aby cena sama określiła możliwy przyszły ruch, czyli musi cena wyjść nam z tej strefy górą bądź dołem i dopiero wtedy będziemy wiedzieć, jaki jest możliwy dalszy ruch i aktywny będzie jeden scenariusz. Wielokrotnie to powtarzam, po to, aby każdy oczywiście to tutaj zrozumiał, z tego, że tutaj widzicie wersję jeszcze niekompletną analizę. Chcę, żebyście wszyscy to w stu procentach rozumieli, kiedy dany scenariusz będzie aktywowany. Po zamknięciu się świecy ponad tym poziomem bądź poniżej tego. To jest oczywiście tutaj już nieco bardziej zaawansowany, bardziej zaawansowany sposób patrzenia na rynek, ale tutaj może wyglądać to dosyć, dosyć, dosyć prosto, ponieważ jesteśmy tutaj przy dwóch ważnych poziomach, które właśnie tutaj wynikają z tendencji, które właśnie się na rynku w tym momencie pojawiły. Ok, więc na ten moment jest to wszystko. Napiszcie proszę w komentarzu, czy też chcecie, abym zerknął na inne rynki z racji właśnie zmniejszonej dynamiki na rynku Bitcoina, może rynek złota, może rynek ropy, bo też są to oczywiście ciekawe rynki, warto tam czasem zajrzeć. I jeszcze jeden element, ostatnio mówiliśmy dużo o psychologii w dwóch ostatnich odcinkach. Napisz, napiszcie też proszę, jaki temat poruszyć w kolejnych nagraniach. Do usłyszenia, pozdrawiam Was serdecznie, czekamy na aktywację danego scenariusza i na bieżąco w ramach ruchu ceny Bitcoina będę aktualizował. Do usłyszenia, cześć!